Wiesz co, Joanno, mam problem. Klienci bardzo rzadko do mnie wracają, a pozyskiwanie nowych jest coraz trudniejsze. A co robisz, żeby ich do tego przekonać? Wiesz co, no mamy adsy, pozycjonowanie, jesteśmy obecni w socjalach, robimy promocje, dajemy rabaty, że już nie wspomnę, że ceny mamy najniższe na rynku. Super, ale to za mało. Dzisiaj na powracalność klientów wpływa coś jeszcze, czego nie możesz kupić, ale samo w sobie jest walutą. Czy wiesz, co to może być? Zaufanie? Brawo! Dokładnie tak. Zaufanie jest tym czynnikiem, który ma dzisiaj decydujący wpływ na decyzje zakupowe klientów w Twoim e-commerce, a także ich lojalność. I już 5 września będziesz mogła się dowiedzieć o tym czegoś więcej, a także zobaczyć, jak można to budować. Serdecznie zapraszam Cię na 9. edycję konferencji Lunch z e-commerce, która w tym roku odbędzie się pod hasłem Trust Edition. Super, będę na pewno.